Siemaneczko, z tej strony Badyl, jest ze mną Brudas oraz Minecraft Seba 111.
Witam!
I dzisiaj kurwa idziemy w podróż,
A nie bij, mam pół serduszka.
którą zaplanowałem ja. I tak by to było, nie? Tu kopiemy sobie drzewo. Proszę bardzo.
Ej ty, co to za murzyn?
Gdzie?
Tu, pa.
Tu.
O ty kurwa murzynie! Co ty tu robisz?
Ej murzynie.
Ja jestem mitycznym zawodnikiem.
<laughs> Widać, bo pan...
I wyruszam z wami na podróż.
Chce pan się do nas dołączyć, do ekipy?
Tak.
Dobra, zapraszamy.
Ja jestem obłąkany.
Proszę.
Obłąkany wędrowiec.
Ale mam dobre itemy, już byłem w paru kajwach. Zajebałem parę pająków.
Dobrze. I jakiegoś dzika chyba tam jebłeś.
Masz. Ładny masz.
Dzik został też upolowany. Rozpierdalam drewno. Jechane z tematem.
Jest zrobiony Survival Games.
Ja będę waszym Gandalfem.
Dobra, <laughs> dobrze, Ganda.
<laughs>
Dobrze, to prowadź, prowadź, mistyczny murzynie.
Mamy porozpierdalać jakieś drzewo czy coś.
O kurwa, co to jest? Cóż to przed nami?
<laughs>
O kurde. Ciekawe co to jest.
Jakiś totem.
To jest Burj Khalifa.
Być może to jest prototyp Burj Khalify.
<laughs>
Tutaj mamy Burj Khalifa prawdopodobnie.
No, ekipa.